Ja jestem Pati. To ja Paula. Jesteśmy u babci na wsi w Bremie. I tu wszędzie rosną warzywa, owoce, na przykład agrest, pomidory, papryka, sałata, pietruszka, porzeczki czarne, czerwone, dynie, borówki, malina, szczypiorek, pietruszka, marchewka. Wszystko! Mniam!
Dzisiaj czerwony.
Dlaczego?
No tak.
Babciu, dlaczego dzisiaj nie, nie obieramy czarne?
Najpierw trzeba to obróć, a z czarnymi babcia jeszcze nie ma czasu robić. A z czerwonymi się wujek będzie robił. Słodziutkie, co?
Trudno się tam wchodzi. Ale jest fajnie, jak się biega, bo jest taka podgórka. Górka taka. Się nie chyciłaś, a nie dałeś piątkę. Teraz my razem!